Panie trenerze, za nami cztery ligowe kolejki, dwa mecze Pucharu Polski, teraz przerwa na kadrę, więc jest czas na krótkie podsumowanie tej wiosny, tych kolejek, które rozegraliśmy. I jakie to były mecze dla Zagłębia Lubin?
Tak ja myślę, że każdy mecz byl trudny a będzie następny, każdy następny będzie trudny, ale musím powiedzieć, że drużyna znowu pokazuje swoją charakteru, gra ty mecze do końca. Je pravda, že jsme přegrali jeden meč s Ruchem na výjazdě, ten nejvážnější pohárový, ale, ale já myslím, ten problém v poháru byl, byl pra, prakticznie v domu, že jsme dostali dvě branky, měli jsme tam situaci na tři jeden, to by možná byla asi branka na, na avans, ale nezdařilo se, no, třeba s tím žít a grać dalej, takže já myslím, že nejvážnější je, když je koncentrovat se na ligu. V extraklase jsme nepřegrali ještě meču, takže, takže já věřím, že to będzie co nejdalej takhle.
Osiem punktów w tych czterech meczach to jest najlepszy wynik w Ekstraklasie. Wy i krytykowana Wisła Kraków zdobyliście po osiem punktów. To dobry, dobry start.
Tak, je to dobré wejście, musím powiedzieć, ale je pravda, že w niektórych meczach jsme měli šťastie, některých zas mniej. To například v Glivicach jsme zremizovali až ostatnej, v ostatních minutách meču s Jagielloniou. Myslím, že jsme měli už vygryvat včasněji a ten meč už se měl uložit lepiej dla nás, ale, ale já myslím, že můžeme být zadowoleni s těmi osmi punktami. No nejważniejsze będą ty, ty następne mecze.
Poza wspomnianym przez trenera meczem pucharowym z Ruchem, gdzie straciliście dwa gole, ta drużyna albo nie traci goli, albo traci ich bardzo mało. Był pewien znak zapytania przed tą rundą, wiadomo, Aleks Tunczew nabawił się urazu, Boris Godal do, doszedł do drużyny, co prawda, ale dotarł do Was bardzo późno. Okazało się, że chyba trzeba pozytywnie oceniać póki co występy Słowaka.
Tak, ja myślę, że on určitě dla niego, na jeho korzyść bylo to, že on grał w tym mecze w, w Trenčinie, praktycznie byl dobře przygotowany fizycznie, takže nebylo problemów. No, najważniejsze było zgrać się z drużyną, na to nebylo czasu, takže weszedł, wszedł do meczu, pokazuje swoje umiejętności, pokazuje jakość w grania w defensywie, takže ja jestem z tego zadowolony a je praktycznie dla nas je bardzo ważne, że ta drużyna nie traci dużo bramek.
W meczu z Widzewem dokonał Pan większej ilości zmian niż w pozostałych spotkaniach. Z czego wynikały te roszady w składzie?
Tak, ja myślę, że jsme grali w, tym, w těch ostatních tygodniach dużo meczów a chcieli jsme, chcieli jsme z, na skrzydlech e, zrobić zmiany. Praktycznie jsme zrobili jak lewoskrzydłowego, prawoskrzydłowego, tak i krajních obrońców. To byly ty, ty najważniejsze zmiany, że tam dostać taką świeżość těch zawodników, Oni praktycznie, když poviem Rymaňák, nebo to je i, i Čotra, který, který mají umějentnosti, Ryman to pokazovali v těch mečech, tak dostali takovou, nechci powiedzieć šanc, ale dostali możliwość grania. Já jsem jenom bardzo zadowolony z toho, že kterýkoľvek, jakýkoliv závodník může vejít na boisko a, a grať, jak kdyby, jak kdyby tam gral všechny meče, takže to je vážné, ten, ta, ta družina má, je bardzo dobrá konkurencja w tej drużynie a pokazuje, že, že je dobře, že, že můžou grać.
Panie trenerze, jak jesteśmy już przy tej konkurencji, za kartki wypadł nam na najbliższy mecz Michal Papadopoulos. Hmm. Pojawiły się spekulacje, kto zastąpi dotychczasowego pewniaka do miejsca w składzie. Arek Woźniak dochodzi do formy po kontuzji, no a w obwodzie jest młody Damian Kowalczyk. Czy, czy istnieje szansa, że właśnie ten młody napastnik zagra od pierwszej minuty z Ruchem?
Tak i to je jasné, že te, těch możliwości je więcej, tak jak jste powiedział, tak, tak praktycznie Arek Woźniak już dzisiaj trenował a wyglądał bardzo dobrze na treningu, praktycznie bez, bez, bez toho, že bych dzisiaj zapatrzył na nim, że, że miał kontuzję nebo vážnou kontuzję. To stejný Kowalczyk, který je tam możliwość grania i z Kamilem Wilczkiem, který gral, gral wcześniej w ataku, takže těch możliwości je więcej a nebudeme předjímali, dlatego že je před námi ještě długi czas trenowania, praktycznie gramy aż pierwszego, to ještě nějakých, já nevím, ile dní do, do, do grania, takže zapatrzymy až, až ty ostatné dny před, před meczem.
Damian Kowalczyk robi oczekiwane postępy. Wiadomo, mu jest ciężko na razie rywalizować z dorosłymi obrońcami. Kilka razy przekonał się, że no, w piłce seniorskiej interwencje obrońców są o, o wiele bardziej zdecydowane niż w piłce juniorskiej. Jak, jak trenerzy widzą tego chłopaka?
Tak, tak on se snaží, trenuje, robi, ale vidno, vidno, že ta, také ty zaległości fizyczne u niego są, protože má siedemnaście lat. Ještě, ještě to není ten zawodnik, na který bychom powiedzieli, že dzisiaj będzie grał wszystkie mecze, takže, takže przygotowany je, trenuje, dzisiaj je na kadrach, takže zobaczymy, jak se wróci a, a my musíme potom zrobić nějakou decyzję, kdo, kdo wystąpi na, na pozycji napastnika.
W tej przerwie na kadrę mm, planowaliście spotkanie towarzyskie z Dynamem Drezno. Niestety mecz z powodu złych warunków atmosferycznych nie dojdzie do skutku. Panie trenerze, będzie brakowało tego sparingu, czy zrobicie taką jednostkę treningową, która, w której postaracie się go zastąpić?
Tak, my będziemy grali jutro sparring. Ja wierzę, że będzie możliwe zagrać tutaj na, na, trening, na, normalnej, na normalnym boisku, dlatego że z Dynamem Dresden mieli możliwość grania, ale na, sztuczne, na sztucznym boisku, a ja już nie chcę się wracać do takich meczów na sztuczne boisko, a, a będziemy grali przeciwko sobie, także je nas dużo, także ja myślę, że to nie będzie problem, odegramy, odegramy tych dziewięćdziesiąt minut tutaj jedenaście przeciw jedenastu naszych zawodników. No, najważniejsze, najważniejsze, aby grali, a aby, aby mieli tych dziewięćdziesiąt minut výsilku.
Będziecie się wnikliwie przyglądać zawodnikom, bo kilku z nich jeszcze nie dostało swoich szans w lidze na wiosnę i, i oni upatrywali swojej szansy właśnie w tym sparingu z Dynamem Drezno.
A tak ja myślę, że je, je pravda, že dużo zawodników ty sytuacje ne, nedostali, ne, ne, neměli těch situací, no ale teď, když popáčím ten ostatní meč na, na Widzewie, tak e, dostal możliwość grania David Abwo, který praktycznie dwie, trzy kolejki nebyl w ogóle w osiemnastce, takže, takže je vidno, že každý zawodnik je przygotowany, každý zawodnik může grać a, a tak je to i s těma następnymi zawodnikami, takže nikdo mi nemusí pokazovat dzisiaj nebo jutro na treningu, že na něho třeba ličit. Já vím, že je třeba ličit na wszystkich zawodników a, a je jen dobře, že, že je taká, taká konkurencja w tom, w tom, w tej drużynie.
Kogo jak kogo, ale Ruch będziecie mieli dobrze rozpracowany, bo Zagłębie zagra z nim już trzeci mecz w tej rundzie.
Ja myślę, że nie trzeba już rozmawiać o, o, o ruchu w ogóle e, przed drużyną, dlatego że jasna motywacja musi być, a ta nie leży jenom u, u zawodników, ta leży praktycznie u całego sztabu szkoleniowego, to jest w czasie, którym, którym ja mam możliwość trenować Zagłębie, jsme s Ruchem jeszcze nie wygrali, także, także taka, ta motywacja jest bardzo, bardzo wielka.
Dziękuję.
Proszę.